Studia w tych czasach to już e, może straciły na swojej wartości, że jakby są mniej potrzebne, czy wciąż tak samo, jak było kiedyś?
A straciły na pewno na poziomie elitarności, to znaczy już nie ma w stu procentach pewnego zarobku. Ludzie oczekiwali kiedyś, bo faktycznie było trudno dostać się na nie, trudno ją kończyć, że dostawało się od razu jakąś lepszą pracę po tym, a natomiast nadal pełnią ważną rolę, to znaczy masz dużo ludzi, którzy dopiero co skończyli edukację, a nie wiedzą, co zrobić, mogą pójść do pracy, mhm. ale jeśli nie wiedzą, co chcą jeszcze zrobić w życiu, niech pójdą na jakiekolwiek studia. Mogą po jednym roku zrezygnować. A chodzi o taki buffer, żeby mogli coś zrobić, doedukować się, bo naprawdę jeszcze mają dużo lat do pracy, więc to nie jest problem, żeby do nich nie podejść.
Okej. A według ciebie właśnie lepiej iść na studia, czy od razu do pracy?
Ja zdecydowałem się, pamiętam, pójść na studia, na filologię angielską, a i nie udało mi się. Po roku odpadłem, a i myślę, że warto było pójść tylko po to, by spróbować. Ponieważ jeśli ja pójdę od razu do pracy, a zakrztusisz się, dostaniesz pieniędzy, będziesz mógł sobie pozwolić na lepsze rzeczy, a i nie będziesz chciał, nie będziesz nie chciał niczego więcej, a może uda ci się znaleźć coś, co cię rozwinie i zdecydujesz się na jakiś lepszy byt. Zawsze możesz być kasjerem, zawsze możesz robić te poziomy wstępne i tak będziesz musiał przez to przejść, a na studia trudniej wrócić w wieku trzydziestu lat.